Jak ozdobić jajko styropianowe? Z bibuły wycinamy kolorowe kółka o średnicy około jednego centymetra. Rozcieńczamy klej magiczny niewielką ilością wody. Za pomocą pędzla smarujemy klejem jajko i przyklejamy kółka. Dociskamy je delikatnie pędzlem. Kółka układamy tak, aby nie było widać białego styropianu. Na końcu odkładamy jajko do wyschnięcia. Jeśli chcesz być na bieżąco, subskrybuj lub odwiedź naszą stronę. Zapraszamy też na Facebooka.